Na pewno wielokrotnie słyszeliście takie zdanie, które funkcjonuje od lat w języku polskim i jest ono związane z naszą wiarą: jak trwoga, to do Boga. Wyobraźcie sobie, że czytałam troszeczkę na ten temat i jest to nawet nasze polskie przysłowie. Czy jest ono prawdziwe? Czy rzeczywistość za tym zdaniem jest adekwatna do naszego życia? Po pierwsze i taką najważniejszą sprawą, o której e, trzeba tutaj powiedzieć, to e, samo słowo trwoga. Z czym ono się kojarzy w naszym życiu? Z takim doświadczeniem na pewno bardzo trudnym. Jeżeli spotyka nas jakaś choroba, śmierć, jeżeli spotykają nas jakieś przeciwności życiowe, doświadczamy jakiegoś niepowodzenia, zawodu. Wielokrotnie są to takie sytuacje, które w naszym sercu wzbudzają trwogę, czasem lęk, strach. Nie potrafimy sobie z nimi poradzić. Jeżeli jesteśmy ludźmi, którzy wierzą w rzeczywistość nadprzyrodzoną, wierzą w istnienie Pana Boga, to to jest właśnie taki moment, kiedy uświadamiamy sobie, że po ludzku nie jesteśmy w stanie już nic zrobić, że jesteśmy w takiej sytuacji, która po prostu wydaje się nam nie do ogarnięcia, nie do przekroczenia. I to jest taki moment, kiedy wiele osób zwraca się właśnie do Pana Boga. W modlitwie szuka ratunku. Czy to dobrze, czy to źle. Oczywiście to bardzo dobrze. Słuchajcie, każdy trudny moment naszego życia to jest taki moment, kiedy powinniśmy nawet zwrócić się do Pana Boga, bo to On jest tym, który jest wszechmogący, który e, czuwa nad nami, który widzi wszystko, który wie, wie więcej niż e, każdy e, z nas na ziemi. Natomiast sprawą sporną jest ten e, początek, jak trwoga to do Boga. Czyli tylko wtedy, kiedy trwoga? No właśnie. I to jest problem. Dlatego, że, moi drodzy, bardzo ważną rzeczą jest, żeby nie tylko jak spotykają nas te trudne historie w naszym życiu, do Pana Boga się zwracać, tylko żeby to zrobić po prostu zawsze, w naszej codzienności. Słuchajcie, żeby do Pana Boga zwracać się również wtedy, kiedy jest wszystko super świetnie, kiedy się nam w życiu układa. E, Żeby wtedy pójść do Niego i powiedzieć: Panie, dziękuję Ci za ten piękny czas, który mi dajesz, za to, że w moim życiu jest tyle radości, że spotyka mnie tyle dobra, żeby wtedy też do Niego przychodzić. Nie tylko jak spotka mnie coś trudnego, smutnego, przykrego, ale żeby ten kontakt z Panem Bogiem był w mojej codzienności zawsze. No i tutaj, moi drodzy, dotykamy e, zagadnienia modlitwy, bo właśnie modlitwa jest kontaktem z Panem Bogiem. Słuchajcie, mistycy wielcy, e, mądrzy ludzie, którzy uczyli przez wieki innych i uczą nadal, czym jest modlitwa, przede wszystkim mówią o tym, że modlitwa jest stałym kontaktem z Panem Bogiem. Mnie osobiście podoba się najbardziej takie określenie modlitwy, że jest ona oddechem duszy. Słuchajcie, chcę wam opowiedzieć taką historię, jak uczyłam religii w jednym z miast polskich i opowiadałam o modlitwie różańcowej i zachęcałam dzieci, żeby w październiku, jak tylko dadzą radę, to spróbowały codziennie odmówić dziesiątek różańca. Jeżeli im się to uda, zrobiliśmy sobie taką tabelkę nawet, no i ja prowadzę lekcję i nagle jeden chłopiec podnosi rękę i mówi do mnie tak: siostro, ale ja codziennie idąc do szkoły mówię dziesiątek różańca. Ja codziennie tak się modlę. Wow. I słuchajcie, wcale to nie był taki najgrzeczniejszy chłopiec. Mm. Byłam wtedy zdumiona. To było takie świadectwo dla reszty, że się da. Że idąc do szkoły miał taki kawałek drogi, że w sam raz odmawiał dziesiątek różańca. Słuchajcie, chłopiec był w czwartej klasie, więc tak naprawdę to było jeszcze dziecko, ale myślę, że on doskonale rozumiał, czym jest modlitwa. Jeżeli e, będziemy wzrastać właśnie w takiej atmosferze modlitwy od dziecka, to jest bardzo istotne i ważne, to wtedy będziemy każdy moment naszego życia, nie tylko wtedy, kiedy wydarzy się coś złego, trudnego i smutnego, ale też wszystkie nasze radości, wszystko to, co jest cudowne i wspaniałe, czym nas Pan Bóg obdarza, będziemy powierzać Panu Bogu. A zatem, jak trwoga, to do Boga, owszem, ale nie tylko.
Od dawna me serce mówi, że jesteś.